Where's my mother? Why are you standing in the sleeper's way?
Get off of him! He's your brother! Get off of him!
Where's Ethan, goddammit? Talk to me!
We all have to die. Even you. Even me.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Meszka i witam Was w kolejnym odcinku z gry Zaginięcie Ethana Cartera. No, jak widzicie, jesteśmy tutaj w tym miejscu i myślę, że jesteśmy w stanie się rozejrzeć tutaj po tej okolicy, więc bo tak słyszałem, że to jest jakaś końcowa akcja w tej grze. Lećmy szukać zakończenia. Tutaj widzicie, ładnie rzeka sobie płynie. O, ładnie się wszystko wyciszyło. Uuu. A co to jest? To jest jakieś inne jeziorko. A co to za most tam? Pewnie tam będzie można przejść, tak mi się wydaje. Wygląda naprawdę epicko. Naprawdę, ładnie wszystko wygląda tutaj. Opisy gry nie kłamały. A co to? Spalony dom. Czy to jest ten dom z opisów gry, że on został spalony, że to był jakiś dziadek, że członek generalnie rodziny i tutaj się całe zło zrobiło? Ale tu wszystko jest naprawdę przepalone, no nie da się już chyba tego odratować. A co to? A to ciekawe, to jakieś nam się tutaj przejście otworzyło. Chodźmy tam zobaczyć, o co chodzi. Co tam jest? Co tam jest? Ethan, nie! Dlaczego? Tutaj są jakieś karteczki. Potem je przeczytam.
Ethan, pokonałem go. Już dobrze.
Dziadku, nie podchodź!
Twoja babcia, Gale, obroniła mnie przed nim. Teraz mogę ci pomóc.
Znalazłem dziennik Vandergriffa. Napisał, że ktoś musi cierpieć, by uśpiony się przebudził. Patrz! Wcale go nie zbudziłem, kiedy znalazłem ten pokój. On się dopiero teraz budzi. Vandergriff nie zabijał ofiar. Sprawiał, by jak najdłużej cierpiały. Tego właśnie chce uśpiony.
Musimy dostać się do tego pokoju.
Przycisnę się. Dziadku, nie!
Gale, musi tak być. Uśpiony nie może się obudzić. Spalenie pokoju nic nie pomoże, Ethan. Uśpiony jest już w nas.
Dziadku, cofnij się.
Wszyscy musimy umrzeć.
Co jest?
Nawet ty.
Co jest?
Nawet ja.
On się pali żywcem. Dlaczego on się pali żywcem?
O, gościu się spalił żywcem i nawet nic nie zareagował. Tutaj rozumiem był jakiś pokój tego Ethana. O właśnie, a co to jest za mapa tutaj? Tutaj są, rozumiem, odblokowane przez nas zagadki w każdym z tych miejsc, w których byliśmy. Zobaczmy, o co chodzi tutaj.
Boże, Ethan, ty znowu tutaj. Nie było cię na kolacji. Starzy są nieźle wkurzeni. Wszędzie cię szukali.
Idź sobie, Travis, daj mi spokój.
<laughs> Ej, mamo! Tu jest!
Kochanie, uważaj z tą lampą.
Dale, co jest z twoim dzieciakiem? Bas grze po ścianach, pisze te swoje bzdury. Co to kurwa ma być?
Ethan, na litość boską, gdzieś ty się podziewał?
Przepraszam, pisałem dzisiaj nowe opowiadanie. Jak długo mnie nie było?
Przygody Pola Prospero, detektywa mistycznego. Skąd ty to bierzesz?
Tato, proszę, czy możesz zabrać stąd Travisa?
Bas grze po ścianach. Co to w ogóle za błazenada?
Chad, zamknij się.
Wychowałeś sobie małego pedała, Dale.
Chodź, Travis, idziemy.
Pedał. Ethan, jesteś pedałem.
Travis, przestań!
O, mój Boże!
O, w mordę!
Zaczęło się palić.
Ethan, nie chowaj się tam, zatrujesz się!
O Jezu, no...
Ale co teraz?
No Boże!
No co teraz?
I to rozumiem, że po prostu umarł sobie w jakiś sposób. Umarł, zatrując się oparami. Siódma na zegarku. Czyli po prostu dom się spalił.
Pisałem o tobie, ale nie wiem, czy to ja cię stworzyłem?
Jestem tu, a reszta nie ma znaczenia.
Nie mogę jeszcze iść. Muszę skończyć opowiadanie o tobie. Napisałem opowiadania o wszystkich.
Wiem, ale moja historia dobiegła końca. I to była świetna historia.
Mogę odpuścić?
Możesz odpuścić.
Co stanie się potem?
Kolejna opowieść, mały. Cóż innego.
Czyli po prostu sobie umarł, zatruwając się oparami, a ten dom cały spłonął i dlatego spotkaliśmy go takim, jakim jest. Czyli po prostu spalonym doszczętnie. Bo jego mama nie uważała z lampą. Smuteczek, można powiedzieć. Ale efekty tego palenia są bardzo efektywne. To jest pewnie tata, mama. To jest brat, dziadek, kolejny brat chyba. No szkoda, że to już koniec tej gry. Chciałbym więcej, albo przynajmniej drugą część. Okolica przepiękna. Czyli to by było na tyle z grania w tą grę. No co widzowie, no to fajnie było przejść z wami tą gierkę. Piszcie w komentarzach, jak wam się podobała. Faktycznie opowieść tej gry była oparta o właśnie taką opowiadanie tego Ethana, który zaginął i tak naprawdę nie wiadomo, co się z nim stało. No, może zginął, ale jak widzieliście, nie było ciała w tamtym pokoju. Epic Games Poland, Marcin Zieliński. Lokalizacja i nagrania.
Unreal Engine. No gra na Unrealu jest po prostu idealna, że tak powiem, bo jest nierealna. No to w takim razie dziękuję wszystkim za oglądanie. No i co? Widzimy się w następnych odcinkach, a właściwie może w następnych seriach. Dziękuję wszystkim za oglądanie, a przede wszystkim pozdrawiam. Aha, i byłbym zapomniał. Jeśli chodzi o ocenę zaginięcia Ethana Cartera, to moja skromna opinia i ocena tej gry to jest fajne 8 na 10, ponieważ dużo minusów spowodowało to, że nie było nawet jakichkolwiek podpowiedzi, bo musiałem się większość rzeczy domyślać. Ale no ogólnie bardzo fajnie mi się grało w tą grę. Polecam ją na przyszłość każdemu. A ja wracam do pracy. Do zobaczenia Wam na następnych filmach.